Oto pięć rzeczy, których nauczyła mnie porażka. Przez lata miałem odruch. Gdy coś się sypało, szybko znajdowałem winnego. Rynek, zespół, pogoda, ktokolwiek. Z zewnątrz wyglądałem na ogarniętego. Wewnątrz czułem zgrzyt. Pamiętam moment, kiedy zobaczyłem to całkowicie na zimno. W kalendarzu miałem mnóstwo działań, jednak praktycznie żadnych wyników. Wtedy zadałem sobie pytanie, które przestawiło mi życie. Co jest pod moją kontrolą dzisiaj, w najbliższych sześćdziesięciu minutach? Pierwsza lekcja. Odpowiedzialność nie boli, uwalnia. Druga. Jeden widoczny wynik dziennie robi więcej niż dziesięć deklaracji. Trzecia. Liczby trzymają nerwy na wodzy. Kiedy notowałem w arkuszu kalkulacyjnym wyniki, wracał spokój. Czwarta. Proszę o wsparcie po swoim ruchu, nie zamiast. Piąta. Sprawczość rośnie, gdy łączysz działanie ze swoimi wartościami. Wtedy motywacja nie wycieka. Dziś mniej obwiniam, więcej decyduję. Zamiast czekać na cudzy ruch, działam na ile mogę i dopiero wtedy patrzę, z kim to przyspieszyć. Chcesz zwiększyć swoją produktywność? Zaobserwuj mój profil.